Dzień dobry, niech Bóg Cię błogosławi, chroni i strzeże. Niech to będzie noc błogosławieństwa i zwycięstwa. Dziś wieczorem będę się za Ciebie modlić, ale chcę Ci coś powiedzieć. Czy wiesz, że jesteś osobą, która ma zwyczaj modlić się, utrzymywać to, co nazywam duchową rutyną, czyli nawykiem rozmowy z Bogiem? Czy wiesz, że modlitwy, które odmawiasz, przede wszystkim Ci błogosławią, chronią Cię i przynoszą pokój, ale Twoje życie z Bogiem wpływa również na Twoją rodzinę? Czy wiesz, że gdy w domu jest ktoś, kto się modli, dzięki tej osobie, nawet ci członkowie rodziny, którzy często się nie modlą, są błogosławieni, chronieni, zabezpieczeni i wolni od wszelkiego zła? Chcę ogłosić, że Boże błogosławieństwo za pośrednictwem Twojego życia dotrze do każdej osoby w Twoim domu, do każdego członka Twojej rodziny, cała Twoja rodzina będzie chroniona. Prorokuję, że nadejdzie czas, gdy cała Twoja rodzina będzie szukać Boga. Nie mówię tutaj o religii ani o denominacji Kościoła. Mówię, że nadejdzie czas, gdy cała Twoja rodzina będzie miała duchową rutynę, nawyk rozmowy z Bogiem, a wszystko to dlatego, że Bóg zaczął działać przez jedną osobę, przez Ciebie. Przez Ciebie Bóg dokona wielkiego dzieła w życiu Twojej rodziny. Amen. Wierzysz w to? Przyjmij to. Proszę, napisz poniżej to zdanie, to jest duchowa legalność. Wszystko, co myślisz, mówisz i piszesz, nadaje temu duchową legalność. Napisz, ja i mój dom będziemy służyć Panu. To biblijne zdanie. Ja i mój dom będziemy służyć Panu. Napisz to, proszę. A ty, który jesteś tutaj po raz pierwszy, niech nasz Pan Jezus błogosławi cię, chroni i strzeże. Jestem biskup Bruno Leonardo i Bóg przyprowadza cię do wielkiej modlitewnej wspólnoty, która nie dotyczy religii. Mówię tutaj wyłącznie o Bogu i Jego Słowie, które dziś otwieram w Księdze Hioba. Dobrze, teraz będę się za ciebie modlić, a jeśli powiesz, biskupie, kontynuuj modlitwę za mnie, Bóg wie, co robi. Bóg sprowadza mnie tutaj, ponieważ naprawdę potrzebujesz modlitwy. Zrobisz coś, co będzie błogosławieństwem w twoim życiu. Kliknij poniżej w słowo subskrybuj. Gdy to zrobisz, YouTube automatycznie zarejestruje twoje pełne imię i nazwisko w tej modlitewnej wspólnocie. Codziennie trzy razy wchodzę tutaj i przedstawiam twoje imię Bogu. Tak samo będzie z tobą. Kliknij słowo subskrybuj. Proszę również, abyś kliknął symbol lubię to. Chcę przekazać Ci słowo i duchowy cel, który realizujemy. Osoby będące już jakiś czas w tej modlitewnej wspólnocie znają ten cel, praktykują go i widzieliśmy tysiące świadectw dzięki temu celowi. Na początku każdego miesiąca składam Bogu prośbę za wszystkich ludzi w tej wspólnocie, aby Bóg dał tym ludziom błogosławione ręce, chronione rodziny i pomnożone błogosławieństwa. Jedną z osób, która miała to błogosławieństwo, był Hiob.
Biblia jest tu otwarta na księdze Hioba i chcę przeczytać ci fragment. Nauczę cię czegoś. Biblia mówi w księdze Hioba, w rozdziale jeden, że był człowiek w ziemi U S imieniem Hiob. Był to człowiek prawy, bojący się Boga i unikający zła. Miał siedmiu synów. Zawsze jest tam liczba siedem, zawsze jest w błogosławieństwach. Biblia mówi, że posiadał siedem tysięcy owiec, trzy tysiące wielbłądów, pięćset par wołów i pięćset oślic. Był najbogatszym człowiekiem na wschodzie. Biblia mówi dalej, że Hiob regularnie wstawał wcześnie rano i składał ofiarę za każdego ze swoich bliskich, ofiarę wstawienniczą za swoich synów. Biblia mówi również, że synowie Boży przyszli przed oblicze Pana, a z nimi przyszedł także szatan. Pan zapytał szatana, skąd przybywasz? Szatan odpowiedział, z wędrówki po ziemi. Pan zapytał, czy zwróciłeś uwagę na mojego sługę Hioba? Nikt na ziemi nie jest tak prawy jak on, bojący się Boga i unikający zła. Szatan odpowiedział, czy Hiob za darmo boi się Boga? Czy nie otoczyłeś go płotem ochronnym, jego i jego domu oraz wszystkiego, co ma? Błogosławiłeś dziełu jego rąk, jego majątek się mnoży na ziemi. Kiedy Bóg mówi do wroga, czy zauważyłeś mojego sługę Hioba, prawdziwego człowieka, który mnie szuka? Wróg zauważa, że Hiob jest chroniony. Wróg wyznaje, że Hiob boi się Boga, bo Bóg błogosławił dziełu jego rąk, chronił jego rodzinę i pomnażał jego dobra. Bóg pozwolił wrogowi dotknąć Hioba, ale później Bóg oddał Hiobowi dwa razy więcej. Hiob miał silną duchową rutynę. Hiob był człowiekiem bojącym się Boga, ciągle modlącym się za swoją rodzinę. Biblia mówi, że wróg przyznał, że Hiob i jego rodzina oraz wszystko, co miał, było chronione. Wróg powiedział, czy nie otoczyłeś go płotem ochronnym, jego i jego domu oraz wszystkiego, co ma? Hiob był człowiekiem duchowej rutyny, a błogosławieństwo Boga na jego życiu rozciągało się na jego rodzinę. Na początku każdego miesiąca realizujemy cel, prosząc Boga o błogosławione ręce, chronione rodziny i pomnożone błogosławieństwa. Nauczyłem tego już wcześniej, wiele osób to praktykuje, ale są tu również nowe osoby. W pierwszym dniu miesiąca możesz złożyć ofiarę, zwaną ofiarą proroczą, w wysokości siedmiu złotych, jako akt proroczy. Potem przez kolejne dni składaj ofiarę wstawienniczą za każdego członka swojej rodziny, prezentując to Bogu. Bóg cię pobłogosławi. Wiem, że wiele osób ma tu świadectwa, że ich domy i rodziny były błogosławione dzięki ich duchowej rutynie i komunii z Bogiem. Od północy pierwszego dnia miesiąca możesz złożyć tę ofiarę przez stronę internetową lub pod numerem świadectw siedemdziesiąt jeden dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć dwadzieścia siedem pięćdziesiąt cztery. Nie chodzi o kwotę, ale o symbolikę. Jeśli nigdy tego nie robiłeś, zrób to. Jeśli już to robiłeś, wiesz, jak to jest. Wierzę, że nadchodzący miesiąc będzie miesiącem ochrony i błogosławieństwa.
Na przykład w sierpniu, znanym jako miesiąc nieszczęść, dla nas będzie to miesiąc błogosławieństwa, ochrony i zwycięstwa. Przez twoje ofiary wiele osób jest błogosławionych. Przykładowo, jadę teraz do Manaus, gdzie kobieta, która w dwa tysiące dwudziestym drugim roku chorowała na raka, wrzuciła swoją perukę na ołtarz. Powiedziała mi, że była tam sama, płacąc pięćset złotych za wynajem, bez nikogo do pomocy. Zdecydowaliśmy się pomóc jej przez dwa lata, zapewniając minimalną pensję co miesiąc, i Bóg dotknął jej serca. Teraz jest zdrowa i bez peruki. Pomagamy również dzieciom i innym potrzebującym. To jest Ewangelia, dzieło Boże, dzięki waszym ofiarom. Bóg pobłogosławi wasze ręce, rodziny i pomnoży wasze błogosławieństwa. Czekajcie na mnie w